Z numerem 9 Tomasz Kapiński. Numer 10 Denis Gizatulin.
Proszę powiedzieć, czy jak motywowaliście się do tego spotkania z Rybnikiem, mieliście w pamięci tą porażkę z pierwszego meczu?
Ja na pewno miałem, bo to był mój najsłabszy mecz w sezonie i drugi nasz i nasza pierwsza przegrana, gdzie chcieliśmy wygrać w Rybniku. Po prostu moje problemy pod koniec zawodów ze sprzętem nie pozwoliły mi na lepszą zdobycz, a dzisiaj po prostu pojechaliśmy spokojnie. Chcieliśmy wygrać, dlatego też podjął zarząd i my wszyscy decyzję, że każdy z zawodników będzie po meczu pauzował i dzisiaj akurat nie jechał Grzegorz. Wielkie ukłony też dla niego, że taki krok pierwszy zrobił jako kapitan. W następnych meczach my odpuścimy. Cieszymy się ze zwycięstwa. Nasza młodzież dzisiaj pojeździła i myślę, że wyciągną jakieś wnioski. Na następny mecz nie jedzie Emil, więc tak po kolei będziemy odpuszczali.
A proszę powiedzieć, czy poprzez tę absencję Walaszka mieliście jakiekolwiek obawy, że wynik dzisiejszego meczu może być zagrożony?
Obawy zawsze jakieś były, bo to jest tylko speedway, wiadomo, odpukać defekt, upadek jakiego zawodnika mógłby nam pokrzyżować cały mecz. Moglibyśmy ten mecz przegrać nawet, bo w Rybniku też jeżdżą dobrzy zawodnicy. Był Lindbeck, był Karpow, był Pytel dzisiaj, który w miarę dobrze jeździł. Także parę wyścigów było na pewno ciężkich i dużo walki było.
A czy nie jesteście już czasem myślami przy tych decydujących meczach w play-offie? No bo praktycznie jeszcze brakuje tylko kilku punktów i będziecie dwiema nogami w Ekstralidze.
Tak, na razie zrobiliśmy krok ku Ekstralidze, jeszcze nawet jedną nogą nie jesteśmy, bo wiadomo, tych punktów jeszcze nie mamy. Musimy z zimną głową podejść do kolejnych meczy i po prostu je spokojnie odjeżdżać, abyśmy wygrywali chociażby tutaj w Bydgoszczy, a na wyjeździe po prostu jechali po to, żeby też wygrać, ale nie na 100%, żeby po prostu komuś się coś nie przytrafiło.
No wynik, wiadomo, nie jest zaskakujący. Dobrze, że pojawił się Antonio Lindbäck, który troszkę pogonił naszych liderów i całą resztę. Także ja z tego bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że zawody były chociaż troszkę emocjonujące. Na pewno my już jesteśmy myślami przed tymi najważniejszymi spotkaniami w play-off.
Sawinie, działaczom z prezesem Marianem Deringiem.